Hejka kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Myślę, że ten temat jest dosyć interesujący pod względem tego, jaki ma no wydźwięk, no bo Bagi razem z Magdą Tarnowską no pojechali teraz trenować do Hiszpanii, do, żeby potrenować do tego odcinka Tańca z Gwiazdami, który będzie już jutro. I powiem Wam, że bardzo mnie zaciekawił ten TikTok, który Bagi wrzucił na ten chyba ten swój drugi profil na TikToku i to był TikTok, w którym robił śniadanie dla rodziny Lewandowskich. W sumie robił razem z Anią dla Roberta i chyba ich córeczek i robili bananowe pancake'i, takie proteinowe, takie wiecie, no takie typowe, yy, powiem Wam, yy, śniadanie zdrowotne, pancake'i bananowe, ale jednak z takim zdecydowanie zdrowotnym twistem. Wyglądały apetycznie, powiem szczerze, no ale sam, sam fakt tego, że Bagi robił śniadanie dla Lewandowskich, jest to dosyć interesująca, ciekawa i raczej <laughs> niespotykana, yy, raczej niespotykane wydarzenie. No, myślę, że to jest coś fajnego, coś ciekawego. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie i czy trzymacie oczywiście kciuki za Bagiego w następnym odcinku, który już w, jutro, w niedzielę, Taniec z Gwiazdami. Także z tego, co mówił na filmie, tańczy tango. Trzymamy kciuki i mam nadzieję, że będzie super.